Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Genshin Impact. W serii o tym samym tytule i ludziska lecimy, bo jest zamieszanie bardzo duże. Na samym starcie pamiętajcie pić wodę, uważajcie na siebie, uważajcie na burzę, bo jest, jest groźnie, jest groźnie, mokro w tym momencie. Przydzwonili mi się za oknem, więc a, słaba kontrola nad pojazdem była, się przestraszyłem, bo w kuchni akurat byłem, jadłem, było takie... <laughs> No ale z tego co rozumiem wszyscy są cali, tylko, tylko ja. Druga rzecz jest taka, że mamy przesunięcia i machnięcia, więc ten odcinek powinien być, jeżeli nic nie eksplodowało, czwartego i może zawiera w sobie drip, a może nie, bo do tego przejdziemy zaraz, ale no odcinek, który był nagrany na trzeciego, wyskakuje w tym wypadku na piątego, chociaż na chwilę obecną jest przesunięty. Jest, przesunięcia są straszne! Wszystko przez to, że HoYo wrzuciło drip dzień wcześniej niż się spodziewałem, bo byłem przygotowany na no leci sobie w niedzielę pogadanka na temat Laumy, a w poniedziałek leci drip z Laumą, z Aino, z Flinsem, z całą resztą, więc te rzeczy, które będą do pokazania, będą wtedy do pokazania i będziemy mogli się powymieniać wrażeniami, co miało prawdopodobnie miejsce wczoraj na dwóch odcinkach, jeżeli dobrze rozumiem, co się dzieje. Jeżeli jednak Flins poleci nie w tym momencie, kiedy ja się spodziewam, że dadzą Flinsa, to dziś na tym nagraniu on będzie. Ciągnąc tą myśl dalej, gdzie jest Flins, gdzie się podział Flins, co się stało z Flinsem. Jeżeli wczoraj był bonus odcinek z Flinsem, no to wiecie, co się stało. Jeżeli nie, no to moja teoria na chwilę obecną jest taka, że wstawili Laumę, sześć godzin później wstawili Aino i co do kombinacji, co do różnych dziwnych rzeczy, HoYo zaczyna kombinować z dripem. Tak jak w Honkai Star Railu dają w różne dni, jednego dnia jedną postać, drugiego dnia drugą postać, trzeciego dnia trzecią postać, wiecie, rozciągają to w czasie, żeby podbić zainteresowanie najbardziej jak się da. Przy okazji Genshina na samym początku było jest drip, a potem wchodzi nowa aktualizacja, są postaci, było takie no nie, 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 nowa fajna nadchodząca postać potrafi zarżnąć, totalnie zarżnąć zainteresowanie tym, co dopiero wejdzie na banery, więc niektórzy to, co mają, będą trzymali dłużej i odkładali jeszcze dłużej na kolejną nadchodzącą postać, więc próbują ten drip przesunąć w czasie, co nie wychodzi im na zdrowie. Od kiedy zaczęli kombinować z dripem, nie jest najlepiej. Zbiegło się to w czasie oczywiście z Natlanem i kilkoma innymi rzeczami, więc to nie jest tak, że tylko drip jest temu winny, ale drip się moim zdaniem przyłożył do tego, że ludzie tracą zainteresowanie, jest mniej do gadania, więc to, co tym razem robią, to rozciągają w czasie co parę godzin, co sześć godzin wrzucają kolejny drip, kolejną postać i jest to odbierane na chwilę obecną tak, jakby była panika, że Flinsa nie będzie. Z tego co rozumiem, Flins ma być. Wy już macie potwierdzenie tak czy inaczej na tym odcinku albo na wczorajszym odcinku, co nie zmienia faktu, że szukają nowego sposobu, szukają nowego klucza do dzielenia się informacjami, bo stary nie tyle przestał działać, co sami boją się obosiecznej broni, bo to tak jak z leakami jest. Jeżeli leaki dotyczą czegoś, co się zbliża i jest zabombiaste, to ludzie się hypują i będą wydawali więcej hajsu. Jeżeli coś jest słabe, to ludzie dowiedzą się o tym z wyprzedzeniem, nie zostawią hajsu, nie będą się przygotowywali finansowo i wtedy HoYo Stansi będą krzyczeć, że Leakerzy psują grę, leakerzy sprawiają, że Genshin zarabia mniej. Mówimy o grze, która zarabia miliardy, więc tutaj im troszkę mniej, troszkę więcej, nam nie robi większej różnicy. Im robi bardzo dużą różnicę, bo mają ogromne zobowiązania względem chińskiej partii, żeby kasę pompować w jeden, w drugi projekt, plus mają swoich własnych projektów od groma, o których też na dniach pogadamy, bo dostaję drobne informacje na temat tego, co się dzieje z Honkai Anima Nexus, tak się bodajże tam to nazywa, a drugie to jest to pseudo M M O, nad którym pracują, na, w które zostało wpompowane kolejne około sto baniek, mówiąc w dolarach, więc kiedy patrzymy na historię, że HoYo się kasa nie zgadza i oni są smutni z tego powodu, jest takie <laughs> to jest takie, ojej, nie mam na jedzenie, patrzcie, jaki nowy samochód sobie kupiłem zaraz po tym, jak kupiłem sobie jacht i nie wiem, lot paralotnią na ten weekend trzy razy zamówiony, te, te, tego typu głupie teksty po prostu. Aaaa. No dobra, to ja was teraz zapraszam na drip, jeżeli on będzie. No nareszcie, wbrew moim wyliczeniom, bo ja się spodziewałem, że po sześciu godzinach, tutaj był rozrzut yy, sześć godzin od jednej do drugiej i myślałem, że o osiemnastej czasu naszego pojawi się on, on i jest i on, ale no właściwie dwadzieścia cztery godziny, no nie dwadzieścia cztery godziny później. Pojawił się dość, do, dość wcześnie w nocy, a wtedy kiedy ja sobie grzecznie spałem, ale mamy Flinsa. Jest Flins, jest zaznaczenie co, gdzie i jak, widać, że jest elektro, reszty można się domyślić, bo mieliśmy wszystko na spekulacjach i spoilerach, to łatwo się domyślić, ale ma te takie motywy, które mi się kojarzą z mm, tymi nalepkami na samochodach, żeby pokazać, że one są szybsze, nie? Że, że jest wow, Grażynka śmiga, Mazumis. Żółte oczy, niebieskie włosy przechodzące do białego, tego białego tak bardzo na tym arcie nie widać, to jest rzecz, która była podkreślana z każdego lika, który był, czy to od moich, czy to nie od moich. Wszyscy mówili, że on ma białe włosy, on faktycznie jak się patrzy od pleców strony na niego, to ma te białe włosy na końcówkach, przechodzące od niebieskiego i to tego niebieskiego jest dużo, dużo więcej niż białego, więc okej. Jeżeli chodzi o jego design, to bardzo mocne nawiązania dla mnie są do, aha, kurde, Bellerofonta możecie nie znać, ale Castlevanii i tych wszystkich motywów ogólnie jest przeczaderski, to jest jeden z tych designów, których ja chciałbym zobaczyć więcej, a tego nie ma za dużo. Szczerze powiedziawszy, tego nie ma w ogóle prawie. Jest troszeczkę w Fontaine może pingnięte, ale nie bardzo. Jest znacznie więcej w Mondzie, ale też nie bardzo jest, jest jakby rzeczy naokoło tam z Rosarią czy coś. Brakuje tego wziętego na tapet dosłownie. I najbliżej to chyba był Ororon, ale Ororon poszedł w edgy boy z pociętymi jeansami, więc totalnie nie to. A to jest coś, czego ja się spodziewałem od lat w Genshinie i to jest coś, czego, czego chciałem, czego oczekiwałem i, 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 i na co czekałem bardzo, bardzo, bardzo długo, więc patrząc na ten design jestem zachwycony, patrząc na te rzeczy z tła, no podzielili ich na, na frakcje praktycznie. Wow, ale nie, no to jest ten Van Helsing taki troszeczkę, a troszeczkę nie. W głowie mi dzwonią nawiązania do tych wszystkich różnych bloody i brutalnych serii, które się ogrywał na pierwszym PlayStation ogólnie. A, jeszcze Bloodborne, nie Bloodborne, no tutaj Dangerous Creatures? Nightmare Creatures, to to wyszło na pierwszym PlayStation i na P C też jest, mi pokazuje.
Nie wiem. Innymi słowy, to, to, to jest, to jest ten vibe, który ja z gierek lubię. Woot Woot jest! Nareszcie! Doczekaliśmy się! A niewyspany Wizzu zwlokł się z łóżka tylko po to, żeby zobaczyć, że Flins nareszcie jest. To jego pełne imię Kyryl Czudomirowicz Flins. Samo Flins by dla mnie starczyło. Przeskoczmy może do, uwaga, spekulacje i spoilery, spoilery i spekulacje. Jeżeli ktoś nie przepada, to polecałbym przewinąć dalej. Pamiętajcie, wziąć wszystko z wielkim przymrużeniem oka i jeszcze większym ziarnem soli, bo nie wszystkie z tych informacji muszą okazać się prawdziwe, niektóre z nich mogą być trefne od samego początku, a inne mogą być prawdziwe w momencie wycieku, ale zmieni się do chwili wejścia na serwery live. Od naszej ekipy na becie mamy informacje na temat różnych drużyn, różnych konfiguracji, które są składane i są one bardzo bliskie do tego, co się pojawia na filmikach, nagraniach z tym, co robią różne drużyny gameplayowo. Mamy zestaw Lauma, Nahida, Nilou oraz Kokomi. Informacja od ludzi, których mamy na becie, jest taka, że jest potężnie. Nie jest to może top jeden, top dwa, może nawet i nie top trzy teamów, jakie się mogą pojawić w mecie w najbliższym czasie, ale to też ze względu na to, że odpowiedni content do klepania jeszcze nie jest bardzo mocno naciskający na posiadanie Laumy i robienie Lauma Nahida, Nilou, Bloom Go Brr, tylko raczej jest takie, że ee, coś tam, coś tam się dzieje, coś tam się dzieje. Tutaj jest info takie, że jedna z tych postaci fajnie by było, gdyby wymieni się na kogoś innego. Trudno jest zrezygnować z kogokolwiek, bo Kokomi robi zarąbiaste heale, Nilou robi zarąbiaste obrażenia i ilość chlapanej wody czat, Nahida z Laumą współpracuje świetnie, więc trudno jest zrezygnować z którejkolwiek z tych postaci, ale jeżeli zamienić by kogoś na jakieś elektro albo pyro, to bardzo dziwne, ciekawe rzeczy się dzieją, więc eksperymentują. Pierwsze wrażenie jest takie, że ten team jest brutalnie mocny i fajne rzeczy z tego się będzie dało wyciągnąć, jeżeli poeksperymentować z ustawieniem co, gdzie, kto i jak, ale to się zgadza na chwilę obecną z tym, co nagrania pojawiają się w internecie, że wstawiają właśnie Laumę, Nahidę, Nilou oraz Kokomi, więc możecie to nawet zobaczyć. Jeżeli chodzi o drugi team, przeskakując do Flinsa, który na becie jest i z czym jest zestawiany, dlatego też no mamy podbicie, że powinien być ten drip, bo o kurka, powinien być ten drip. Flins, Furina, Sucrose i Nefa, takie coś szaleje w internetach, a ja dostaję informację, że Furina owszem daje bardzo dużo do drużyny, bo to jest Furina i ona zawsze daje bardzo dużo do drużyny, ale Aino w to miejsce jest ich zdaniem wygodniejsza, więc posiadanie Flinsa z Aino, Sucrose i Nefą, albo wywalenie Sucrose, chociaż Sucrose zbiera to wszystko do kupy, a tam jest sporo tej drobnicy do klepania, więc z tym jest problem, dlatego to jest, to znaczy tam za mało jest tego obszarowego łup, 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 dup, żeby wykluczyć Sucrose. Ewentualnie, ewentualnie oni dają, co ja tutaj mam? Flins, Furina albo Aino, Sucrose albo Aino, bądź Kaedehara Kazuha jest tutaj wstawiany, który robi też robotę, i Ineffa. I to jest ten zestaw, który jest przez nich testowany. Więc Furina jest tutaj dalej używana, czasami jest O, znaczy, bo to jest ten team, który oni teraz testują najbardziej, bo się jarają Flinsem okrutnie i próbują znaleźć jakiś zamiennik za Inefę, bo im się Inefa nie podoba, z czym ja się zgadzam i na razie taki zamiennik nie istnieje. Tak czy inaczej pchają Aino do teamu ze względu na fazy księżyca i to, co Aino może dać drużynom korzystającym z lunarowych mechanik, ale to nie jest tak, że Aino jest nie do zastąpienia. Na chwilę obecną, jak wstawić tam Furinę, to sama Furina ma taki power booster, że, że robi robotę, chociaż tam miało być coś z traceniem życia, co nie odpowiada z Flinsem. Muszę zobaczyć, czy to jest faktycznie w jego kicie, czy tylko było w tych bardziej sus plotach i leakach. Jeżeli chodzi o Aino, ona jest zastępowalna, zastęp, zastępywalna, da się ją zastąpić. Jeżeli chodzi o Inefę, to na chwilę obecną nie ma dobrego zamiennika, co oznacza, że jeżeli chcecie lecieć po Flinsa i nie macie Inefy i myślicie nie tylko o Husbando Collector, ale żeby też to grało i żeby było wysoko w mecie, no to jednak Inefa Flins jest prawie, prawie sytuacją jak Escoffier Skirk. Bez tej Escoffier Skirk się nie zdoła rozpędzić, a tutaj Flins bez Inefy nie zdoła się rozkręcić również. Może będą potem zamienniki, może w aktualizacji pięć jeden pięć dwa wyjdzie coś, co tą Inefę wypchnie i będzie można zapomnieć o potrzebie jej posiadania, złapać coś innego, ale na ten moment w aktualizacji sześć zero tego nie będzie, więc takie info dostałem, takie info przekazuję dalej i no to jest, to jest to. Smutna rzecz, smutna informacja, ale żeby nie było, z mojej perspektywy nie jest jakoś wybitnie źle, bo to pozwala mi się zdecydować na szybszy i łatwiejszy skip tej postaci, więc ja. Może przeskoczmy teraz do broni sygnaturowych, o których miałem powiedzieć na minionych odcinkach, ale nie wspomnieliśmy o tym. Jeżeli chodzi o Catalyst dla Laumy, na chwilę obecną tłumaczenie to jest Night Weaver's Looking Glass, czyli szkiełko do patrzenia Night Weaverki. Bazowy atak pięćset czterdzieści dwa, Elemental Mastery dwieście sześćdziesiąt pięć i kiedy w pobliżu jest postać, która triggeruje Lunar Bloom, zyskuje Waxing Moon Effect. Ta postać będzie miała Elemental Mastery podbite o sześćdziesiąt na dziesięć sekund. Kiedy zadawane są obrażenia od Dendro albo od Hydro Elemental Skilla, zyskujemy Waning Moon Effect. Ta postać ma Elemental Mastery podbite o sześćdziesiąt na cztery i pół sekundy. I kiedy Waxing Moon albo Waning Moon efekty są aktywne, zyskujemy Lunar Cycle Effect, zwiększamy dla całej drużyny Bloom obrażenia o sto dwadzieścia procent oraz Hyper Bloom i Burgeon obrażenia o osiemdziesiąt procent, a ich Lunar Bloom Damage jest zwiększany jeszcze o czterdzieści procent. Ten efekt nie może się stakować. Więc widzicie, że jest to broń wręcz uszyta na miarę pod Laumę i wydaje mi się, że tutaj mogą się dziać ciekawe rzeczy na tyle, że trudno będzie zignorować ten produkt przy łapaniu samej postaci, więc C zero R jeden znowu, znowu miłosne połączenie. Jeżeli chodzi o sam wygląd, to mamy takie ładne szkiełko z jelonkiem na boku i różkami wystającymi, więc jest git, a pod spodem jest taki księżyc z kwiatkami i drobnymi latarenkami, które wiszą w dół. Złote elementy blado-niebieskie elementy, a samo szkiełko przedstawia rozgwieżdżone niebo. Więc wygląda cudnie i wizualnie jest to chyba mój ulubiony catalyst, jaki w grze będzie istniał w aktualizacji sześć zero, więc poszli po bandzie, poszli po bandzie, jest naprawdę dobrze, to jest to, czego się spodziewałem od Genshina, to jest to, co w Genshinie kocham. A jeżeli chodzi o włócznię Flinsa, to tutaj tak, nie dostałem nazwy od ekipy, którą mamy na becie, więc muszę ich tam szturchnąć bardzo mocno z łokcia, żeby dali co mają. Jeżeli chodzi o staty, to bazowy atak sześćset siedemdziesiąt cztery, a bonus stata to jest crit rate dwadzieścia dwa przecinek jeden procent. Funkcjonalność to jest na trzy i pół sekundy po użyciu Elemental Bursta postać z Lunar Charge obrażeniami ma zwiększone o trzydzieści sześć i tam jest zmienna w zależności od erki. Następne jest czterdzieści osiem, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt dwa bądź osiemdziesiąt cztery procent, więc obrażenia po prostu idą w górę. Na sześć sekund po striggerowaniu Lunar Charge'a crit damage postaci jest zwiększony o dwadzieścia osiem i trzydzieści pięć, czterdzieści dwa, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt sześć i zyskują dwanaście na trzynaście na czternaście, piętnaście na szesnaście Elemental Energy. Elemental Energy może być odzyskane w ten sposób raz na czternaście sekund. I, i jeżeli chodzi o tą włócznię, to ona wygląda jak coś, co wyciekało lata, lata temu. Jest bardzo podobne, była taka podłużna, biała, nie ta całkiem taka szpila, tylko była taka rozchodząca się na niebieskie elementy i tam było info, że albo to jest włócznia na smoki, coś. Różne dziwne, dziwne teorie latały na ten temat, więc to jest prawie dokładnie, znaczy nie jest prawie dokładnie, jest blisko. Jest blisko ze względu na to, że cała rączka do trzymania nie jest biała, a jest bardziej niebieska, są błękitne i inne kolorowe elementy na tym i jest więcej zdobień na tych tuśkach, które mają być ostrzami i zwisa od tego mała latarenka, która wygląda dosłownie jak to, co przywołuje Flins na tych swoich animacjach, więc jeżeli widzieliście to, no to takie coś jak kolczyk jest zawieszone na jednym z dolnych części ostrza od tego, czym jest ta włócznia. I to coś jest lewitujące z tego, co widzę na animacji trzy D i po środku jest albo fiolka jakaś tak powyginana, kurde, jakość jest zbyt niska, albo dwa kryształy, które są blisko siebie, które układają się w takiego, nie wiem, kryształowego bałwanka, ale na niektórych ujęciach to wygląda, jakby to była taka fiolka z czymś niebieskim w środku między tymi dwoma częściami ostrza, które się jak fala zazębiają ze sobą między jedną a drugą stroną. Więc takie coś mamy, ludziska, takie coś mamy, ludziska. Jeżeli widzieliście, to dajcie znać, a jeżeli nie widzieliście, to prawdopodobnie jest już u nas na Discordzie. Muszę zajrzeć, co tam nasza ekipa na Discorda wrzuciła, bo na razie skupiam się na rozbebeszaniu tego, co sam dostaję, żeby wrzucić wam wrażenia od ludzi, których mamy na becie i moje wrażenia, a potem skonfrontuję to z tym, co cieknie ze wszystkich innych źródeł, więc tiam. Chongtroller! Chongtroller to jest ten konkurs, który trwa w tym momencie oraz Legenda Hydro Archona również. The God's Limit jest ostatnim konkursem z około Genshinowych i za moment powinien wystartować kolejny, a właściwie kolejnych kilka. Dzisiejsza miejscóweczka została podesłana przez Fushi. Pozdrawiam cię bardzo mocno i serdecznie, jesteś awesome. Dziękuję za wysłanie tak cudnych miejsc. I pamiętajcie, że wciąż Trwa Daily Check-in Web Event i jeżeli nie było żadnych przesunięć, to dzisiaj jest albo czwarty, albo piąty, jakoś tak, jakoś tak. Jeżeli czwarty, to Primogemy, jeżeli piąty, to Stellar Jade. I nie zapomnijcie również wbić do plecaka do zakładki z gadżetami, żeby sprawdzić, jak długi cooldown pozostał wam na Parametric Transformerze. Jeżeli jesteście zsynchronizowani ze mną, to powinno być to dzisiaj, z naszej perspektywy dzisiaj koło godziny czternastej dla mnie. Dla mnie! <laughs> Więc to jest już wszystko, co ja dzisiaj dla was mam przygotowane. Jeżeli ci się podobało, to nie zapomnij dać łapek w górę, jeżeli wręcz przeciwnie, to nie pogardzę łapkami w dół i życzę ci miłego dnia, dobrego dzwonka i świetnych pięciogwiazdkowych rolek. Niech Boże R N G wam sprzyja. Korzystając z okazji, chciałem bardzo mocno i serdecznie podziękować wszystkim wspierającym. Wasze wsparcie jest nieocenione. Lisi magowie, wasza magia jest potężna, jesteście osą, lisi arcymagowie, wasza magia jest arcypotężna, jesteście arcyosą, lisi Twitcher nauczy, wasza magia jest Twitcher potężna, jesteście Twitcher osą i Twitcher. Dziękuję wam za wasz wkład w ten kanał. Miłego, do następnego i hej! Takich przesunięć w Genshinie to ja się dawno nie spodziewałem, ale swoją drogą nie wiem, kiedy ten odcinek i z czym ten odcinek leci, bo nagrałem połowę materiału z myślą, że ewentualnie, ewentualnie wymontuję i wmontuję to jutro, żeby się nie zaorać z całym kontentem, który mamy do rozbebeszenia.